Cześć. Mieliście kiedyś problem z cieknącym termostatem albo tutaj tym, tą obudową termostatu, która cieknie i tutaj Wam kapie, w Yamaha F J R szczególnie. Problem jest taki, że tutaj ta uszczelka, ona się po jakimś czasie robi twarda i wygniata i dlatego nam tutaj przepuszcza płyn, no i ucieka. Ktoś tu próbował ratować u Radka. Pozdrawiam, Radek. Silikonu tutaj napchał. Przykleił to na silikonie i to jeszcze jakimś takim, nie wiem, chyba do misy olejowej, który, który się zakłada. Chyba nie wziął pod uwagę tego, że może tam się dostać do płynu chłodniczego kawałki tego silikonu i zatkać układ na przykład. Muszę to czyścić, już wyczyściłem tutaj część tego z tego silikonu, ale jeszcze muszę to wszystko ładnie oskrobać z tego silikonu i zrobić to wszystko ładnie tak, jak powinno być. Ja wymyśliłem sobie takie, takie coś i wiem, że to jest sto procent sprawdzony sposób, żeby mieć na dłuższy czas spokój tutaj z tym cieknącym termostatem. Wystarczy sobie tutaj mniej więcej taką uszczeleczkę dociąć gumową z jakiejś cienkiej gumy, która nam tutaj będzie pasowała idealnie do tego. Zakładamy to, skręcamy na uszczelkę i mamy spokój, cieszymy się kolejne lata naprawionym termostatem, naprawionym cieknącą obudową termostatu właściwie. E, także tyle naprawa. Niestety, no żeby tutaj się dostać, no ciężko się dostać, jak jest zamontowana czacha. Ja akurat tutaj robiłem też inne rzeczy, Radkowi nie chciał motocykl odpalić. Wyskakiwały różne czary mary na liczniku, pokazywały się różne błędy. Motocykl w ogóle nie kręcił, nie odpalał. Jest to wszystko już opanowane, zrobione. Przy okazji, jak mam właśnie ściągniętą czachę, no to zrobi, zrobiłem mu tutaj właśnie jeszcze tą, tą obudowę termostatu. Także na pewno nie jeden z Was miał z tym problem, który można naprawdę tanio, szybko i łatwo rozwiązać. Docinamy sobie mniej więcej takie, takie coś, żeby nam pasowało tutaj w tą obudowę, tylko wsadzić pomiędzy obudowę a, o, w ten sposób. Dociskamy to o, śrubami delikatnie, żeby nie, nie za mocno, bo to nie musi być tutaj siły. I mamy gotowe.
E, no, tak jak mówię, tu mam czachę ściągniętą. Bez ściągania czachy powiem, że jest troszeczkę trudniej. E, ciężko nam się dostać, bo ta czacha akurat zasłania nam tutaj ten moment, e, że widać tylko kawałeczek tego korka, więc ciężko tam się dostać, choć nie jest to niemożliwe. Ciężko odkręcić przede wszystkim te dwie, te dwie śruby tutaj, jeżeli mamy zamontowaną czachę. Także jeżeli już macie czachę ściągniętą, no to polecam zajrzeć, czy tutaj w tym momencie gdzieś Wam się nie poci właśnie z obudowy termostatu płyn. Tyle na dzisiaj. Taki króciutki, szybciutki filmik postanowiłem wrzucić. Powodzenia przy naprawie swoich motocykli i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, lewa w górę. Hej!